Koleżanki i koledzy narodowcy, 11 listopada 2012 roku podczas Marszu Niepodległości ogłosiliśmy powstanie Ruchu Narodowego jako sieci inicjatyw społecznych na rzecz tożsamości narodu i suwerenności państwa. W czerwcu zeszłego roku odbyliśmy pierwszy Kongres Ruchu Narodowego, kiedy zadeklarowaliśmy, że naszym celem jest Wielka Polska. Polską zaś wielką może być tylko Polska niepodległa. Dlatego odrzucamy przywislański kraj podległy Moskwie. Odrzucamy generalne gubernatorstwo podległe Berlinowi. Odrzucamy... Ale to nie wszystko. Idziemy dalej. Odrzucamy USS Poland podległy Waszyngtonowi oraz odrzucamy Judeopolonię. Oraz odrzucamy Judeopolonię podległą Tel Awiwowi. Spotykamy się dzisiaj półtora roku po powstaniu Ruchu Narodowego jako zorganizowana siła polityczna, jako jedyny niepartyjny ogólnopolski komitet wyborczy, jako Komitet Wyborczy Wyborców Ruch Narodowy, który idzie do Parlamentu Europejskiego, ale pamięta, w jakiej jesteśmy sytuacji. Jesteśmy bowiem 10 lat po owym niesławnym, jak mówi redaktor Michalkiewicz, anszlusie do superpaństwa unijnego. Ale my chcemy zmienić tę niedobrą dla Polski sytuację. Dlatego dzisiaj podczas drugiego Ogólnopolskiego Kongresu Ruchu Narodowego ogłaszamy nasz 15-punktowy program. Program dojrzały, odpowiedzialny, konkretny i rzeczowy. Skupię się w swoim wystąpieniu na suwerennościowej części tego programu, tej, która ma gwarantować polską niepodległość, a w dalszej perspektywie Wielką Polskę jako państwo narodu polskiego. Otóż opowiadamy się za Europą wolnych narodów przeciwko superpaństwu budowanemu przez federastów z Brukseli.
Dlatego odrzucamy traktat lizboński, wspólne dzieło Platformy i PiSu, promowane przez braci Kaczyńskich i premiera Tuska wspólnie i jednolicie. My opowiadamy się za traktatem suwerennościowym, a więc takim, który odbierze władzę Brukseli, a przywróci ją stolicom państw narodowych. Przywróci tę władzę do Warszawy, Budapesztu i wszystkich stolic środkowoeuropejskich, wszystkich stolic Europy Wolnych Narodów. Traktat suwerennościowy zapewni nam, że polski złoty pozostanie po wsze czasy walutą narodową, albowiem odrzucamy jednolitą walutę unijną, odrzucamy euro jako symbol dominacji ekonomicznej nad polskim gospodarstwem narodowym. Odrzucamy pakiet fiskalny, który odbiera nam suwerenność budżetową, albowiem powoduje, że budżet uchwalony w Warszawie byłby oceniany, rewidowany, zmieniany przez anonimowych urzędników w Brukseli. Odrzucamy Unię Bankową, która powodowałaby, że banki działające w Polsce, nasz system instytucji finansowych nie podlegałby krajowemu nadzorowi finansowemu, ale niemieckim urzędnikom z Europejskiego Banku Centralnego we Frankfurcie. Traktat suwerennościowy odrzuci pakt fiskalny, odrzuci Unię Bankową, za to zagwarantuje wyższość polskiej konstytucji ponad jakimkolwiek prawem unijnym w imię polskiej, szerzej europejskiej, w znaczeniu Europy Wolnych Narodów, suwerenności prawnej. Takim symbolicznym wyrazem tej naszej opcji na rzecz suwerenności jest sprzeciw wobec unijnej flagi. Tej flagi, która jest dla nas zawsze dalece mniej ważna niż czczona 2 maja flaga Rzeczypospolitej. Ta flaga z 12 gwiazdkami to symbol okupacji ze strony unijnego superpaństwa. I temu symbolowi unijnej okupacji mówimy precz z Polski. Wielkim zagrożeniem dla naszej suwerenności gospodarczej jest unijny pakiet klimatyczno-energetyczny, który bardzo dobrze potwierdza trafność wielokrotnie przez nas skandowanego na demonstracjach hasła, iż Unia Europejska to banda złodziejska. Albowiem pakt klimatyczno-energetyczny wymuszałby na nas odejście od konwencjonalnej energetyki opartej na polskim węglu i bardzo kosztowną zmianę tej energetyki na drogą i nieefektywną energetykę niekonwencjonalną. Ten pakiet klimatyczno-energetyczny to połączenie ekologicznej pseudoreligii i cynizmu wielkiego biznesu.
Gdyby wprowadzić go w Polsce, utracilibyśmy w górnictwie i w energochłonnych branżach przemysłu nawet do miliona miejsc pracy, z czego na Śląsku i w Zagłębiu ćwierć miliona miejsc pracy, a ceny prądu dla gospodarstw domowych i dla przedsiębiorców wzrosłyby o kilkadziesiąt procent. My odrzucamy w imię interesu gospodarki narodowej pakiet klimatyczny, tak jak zrobiły to co rozumniejsze kraje świata. Zarówno Ameryka, jak i Rosja, jak i Chiny, jak i Indie, jak i Japonia. Nas w tym pakiecie nie powinno być. Skoro jednak wymuszono jak do tej pory nasz udział, opowiadamy się za rabatem polskim w pakiecie klimatycznym, czyli za zwolnieniem naszego kraju ze znaczącej części niekorzystnych dla nas zobowiązań narzuconych nam w unijnym pakiecie klimatycznym. To jest dalekosiężna perspektywa naszych działań. Rabat polski w pakiecie klimatyczno-energetycznym. Mam nadzieję, że w przewidywalnej przyszłości osiągniemy to, ale my musimy naszego interesu gospodarczego bronić już teraz. Dlatego 1 maja, data nieprzypadkowa, ogłosiliśmy w Katowicach dla obrony Górnego Śląska, naszej perły w koronie, postulat wprowadzenia cła na węgiel importowany z krajów pozaeuropejskich aż do momentu wyprzedania połowy z aż 5 milionów ton węgla zalegających na Śląsku i w Zagłębiu na hałdach kopalnianych. Zrobiliśmy to w geście, zgłosiliśmy ten postulat, w geście solidarności z dziesiątkami tysięcy polskich górników walczących na ulicach śląskich miast, wkrótce na ulicach Warszawy o godny byt swoich rodzin. Zrobiliśmy to w imię solidaryzmu narodowego. Traktat suwerennościowy zapewni, że polska ziemia pozostanie w polskich rękach. My, jako Ruch Narodowy, jesteśmy w dużej mierze ruchem młodych patriotów z polskich miast, ale przecież pamiętamy o polskich korzeniach, o tych 40% Polaków dzisiaj mieszkających poza miastami na terenach wiejskich, bo to jest bardzo znacząca i bliska naszym sercom część naszej ojczyzny. Podjęliśmy więc współpracę z organizacjami ludowymi. Podpisaliśmy porozumienie ze Stronnictwem Ludowym Ojcowizna, uczestniczyliśmy w manifestacjach Solidarności Rolników Indywidualnych i tam zdefiniowaliśmy nasze hasło jako normę konstytucyjną, poprzez którą tylko obywatel Rzeczypospolitej Polskiej będzie mógł być właścicielem ziemi w naszym kraju. Polska ziemia w polskich rękach.
Zdajemy sobie sprawę, że ten postulat jest niezgodny z obecnie obowiązującym prawem unijnym, ale dlatego staliśmy się jako Ruch Narodowy częścią szerszej środkowoeuropejskiej inicjatywy na rzecz renegocjacji traktatów akcesyjnych. Osobiście uczestniczyłem w marcu tego roku w Środkowoeuropejskiej Konferencji o Ziemi zorganizowanej w Budapeszcie przez naszych przyjaciół z Ruchu na Rzecz Lepszych Węgier, kiedy razem z węgierskimi i chorwackimi narodowcami podpisaliśmy wspólne oświadczenie o powołaniu Komitetu Roboczego i o stałym politycznym wysiłku, nacisku na obecnie panujące rządy w naszych krajach, nacisku na federalne struktury unijne, aby traktaty akcesyjne zostały renegocjowane pod względem możliwości ochrony narodowej własności ziemi. Mam nadzieję, że tego dokonamy i polska ręka i polska ziemia po wsze czasy pozostanie w polskich rękach. Powiem szerzej, ta inicjatywa rozpoczęta przez węgierskich narodowców z udziałem Polaków, Chorwatów, wkrótce innych narodów środkowoeuropejskich jest początkiem środkowoeuropejskiej osi, tej zrazu Warszawa, Budapeszt, Zagrzeb, ale później obejmującej całą Europę Środkową, Czechów, Słowaków, narody bałkańskie, łącznie z przecież bliskimi naszym sercom Serbami, narody wywodzące się ze wschodniej tradycji chrześcijańskiej, jak Bułgarzy i Rumuni. Musimy wszyscy razem powiedzieć nie Brukseli i odeprzeć tę obcą zachodnioeuropejską kolonizację gospodarczą. Ruch Narodowy idzie do wyborów do Parlamentu Europejskiego z hasłem narodowej polityki historycznej. My bardzo poważnie, jak nikt w Polsce poważnie, traktujemy nasze dziedzictwo narodowe. My przecież kongresujemy, obradujemy dzisiaj w takim ważnym dla Polski, dla wszystkich bogobojnych Polaków czasie między 23 kwietnia, kiedy czciliśmy patrona Polski świętego Wojciecha, a 8 maja, kiedy będziemy czcić patrona Polski świętego Stanisława, wreszcie w dniu 3 maja, który jest Narodowym Świętem Konstytucji, pamiętanym przecież doskonale już przez Romana Dmowskiego, który 3 maja 1891 roku w stulecie Konstytucji Majowej zorganizował w Warszawie manifestację patriotyczną, co było pierwszym po upadku Powstania Styczniowego wyjściem Polaków na ulicę przeciwko okupacyjnemu caratowi. I my dzisiaj w Narodowe Święto Konstytucji obradujemy, pamiętając, że jest to także uroczystość Matki Bożej Królowej Polski.
Tej, którą ogłosił naszą królową król Jan Kazimierz podczas ślubów lwowskich, a po 300 latach ślubowanie to przypomniał prymas tysiąclecia, mówiąc: wszystko postawiłem na Maryję i przypominając maryjny, katolicki w ogromnej mierze charakter naszej polskości. I wiem oczywiście, że w naszym gronie są bardziej gorący i bardziej letni katolicy i są tacy, którzy jeszcze inaczej definiują swoją polskość, ale szanując dziedzictwo chrześcijańskie, pamiętamy, że wszyscy razem jesteśmy po jednej stronie, po stronie Wielkiej Polski, państwa narodu polskiego. Dlatego będziemy przypominać, jako polscy narodowcy starej Unii, tym wyleniałym zachodnim Europejczykom, że już dwa razy w nowożytnej historii obroniliśmy ich przed tym, przed czym sami nie umieliby się obronić. W wieku XVII król Jan III Sobieski odparł najazd turecki pod Wiedniem i dzięki temu islam nie zapanował w Europie Zachodniej już kilkaset lat temu, choć wiemy, że dzisiaj ta Europa zupełnie przed islamizmem nie potrafi się obronić. W wieku XX podczas cudu nad Wisłą generałowie Haller i Rozwadowski, zapewne także Józef Piłsudski, obronili zachodnią Europę przed krwiożerczym bolszewizmem. Spowodowali to, że Czerwona Gwiazda nie stanęła na szczytach budynków Paryża, Madrytu, Rzymu czy nawet Londynu. To Polakom zachodnioeuropejczycy zawdzięczają tę podwójną obronę w XVII wieku przed islamizmem, w XX wieku przed bolszewizmem. I dlatego my będziemy przypominać, jaka jest prawdziwa historia także ta najnowsza, dwudziestowiecznej Europy, bo im w tych często durnych i pustych zachodnioeuropejskich łbach wydaje się, że XX wiek polegał na tym, że był zły Hitler, ale alianci sprzymierzyli się z dobrym Stalinem i w ten sposób pokonali złego Hitlera. I my musimy im przypominać, że był zły Hitler, ale drugi zły to był Stalin, a jedynymi bohaterami dwudziestowiecznej europejskiej historii byli polscy żołnierze wyklęci.
Polscy żołnierze wyklęci, którzy po skończonej walce z niemiecką okupacją rozpoczętą w roku 1939, już od 1944 roku walczyli z okupacją sowiecką. Pamiętamy ich wspaniałe i święte imiona, jak Mieczysław Dziemiszkiewicz-Rój, zastrzelony przez komunistów w roku 1951, czy Józef Franczak Lalek, zastrzelony w roku 1963. To są nasi polscy, ale także europejscy bohaterowie. Ruch Narodowy zapewni Polsce suwerenność energetyczną i infrastrukturalną, bo nie może być tak, że Polska jest frajerem Europy. Frajerem Europy, którego energetyka zależy od Rosji, a infrastruktura od Niemiec. Tak nie może być. Nasza energetyka ma mieć polskie korzenie i służyć naszemu interesowi narodowemu, a nasza infrastruktura musi wreszcie uczynić z Polski jednolity, rozwijający się gospodarczo kraj. Nie może być tak, że sieć kolejowa do tej pory nie przekroczyła granic XIX-wiecznych zaborów, a sieć drogowa polega na tym, że owszem, jest transnarodowa autostrada z Berlina do Moskwy, ale z Katowic do Poznania albo z Wrocławia do Szczecina to zupełnie nie wiadomo, jak dojechać. Otóż my ten stan zmienimy. Polska suwerenność energetyczna i infrastrukturalna zostanie zapewniona. Energetyka, koleje, autostrady i drogi będą budowane w polskim interesie. Przyjaciele narodowcy, w naszych żyłach płynie polska krew. Idziemy poprzez polską ziemię, aby bronić ją przed obcymi i wrogami, jak przez 1000 lat naszej historii. Dzisiaj, 3 maja, obiecujemy naszym siostrom i braciom, Polkom i Polakom, że wierni naszej krwi obronimy naszą ziemię. Tak nam dopomóż Bóg.